Dla osadzonych z naszych zakładów karnych nadchodzą nowe czasy. Wzorem norweskiego więziennictwa nadchodzą czasy, gdzie to osadzony będzie miał wiele przywilejów. Na przykład osadzeni pracujący zyskają prawo do pobytu w domu w dni świąteczne oraz w sobotę i niedzielę.
Dobra wiadomość dla polskich osadzonych. Włoska służba więzienna przekazała na ręce dyrektora Centralnego Zarządu Służby Więziennej nowy autokar wraz z kluczykami oraz kołem zapasowym. Autokar będzie służył do przewozu osadzonych na różne imprezy, w których będą oni uczestniczyć. Najbliższy wyjazd odbędzie się do Opola na Festiwal Polskiej Piosenki. Wybrani osadzeni z całej Polski posiadający odznakę wzorowego osadzonego pojadą po raz pierwszy na Festiwal Polskiej Piosenki. Nocleg i wyżywienie zapewnia najlepszy pięciogwiazdkowy hotel. Wszystko to w ramach integracji z mieszkańcami miasta. W tegorocznych planach Centralny Zarząd Służby Więziennej planuje 3 wyjazdy dla osadzonych do Chorwacji, gdzie będą odpoczywać nad Adriatykiem po trudach odbywania kary pozbawienia wolności. Jeden taki turnus trwał będzie 21 dni. Jak powiedział kapelan Służby Więziennej, planowany jest wspólny wyjazd osadzonych i funkcjonariuszy do Watykanu. Wezmą oni udział w spotkaniu z Ojcem Świętym. Autokar jest pojazdem luksusowym posiadającym wszelkie udogodnienia dla pasażerów. Jak powiedziała nam żona jednego z wzorowych osadzonych i matka Brianka, jestem bardzo zadowolona z inicjatywy służby więziennej. Podoba mi się też projekt budowy basenu krytego, aby nasi mężowie nabrali trochę kondycji, ponieważ na przepustkach mają problemy z seksem. Nie wiem, co jest tego przyczyną.